Drodzy Państwo, this, that, these, those. Stawiam swoją nabrzmiałą od wiedzy głowę, że nawet osoby średnio zaawansowane będą miewały problemy z tymi czterema tworami, zwanymi przez gramatykę zaimkami wskazującymi. Mogłoby się wydawać, że this to coś prostego, po prostu to. I poniekąd to prawda. Użyjemy tego do rzeczy, które są blisko, w zasięgu naszej ręki. Na przykład możemy powiedzieć this is my car, czyli to jest mój samochód. This is my book, to jest moja książka i tak dalej. Ale możemy też powiedzieć I like this, wskazując na coś konkretnego, coś blisko nas, coś, co możemy wziąć do ręki i przedstawić. Słówko that z kolei będzie tyczyło się rzeczy oddalonych, czegoś, czego nie możemy dotknąć, coś, co jest albo w zasięgu naszego wzroku, albo w zasięgu naszych wspomnień. Mówiąc krótko, coś oddalonego w przestrzeni i czasie. Możemy powiedzieć I like that car, czyli ja lubię tamten samochód. Możemy to także przetłumaczyć jako ja lubię taki samochód, jakiś rodzaj samochodu, o którym opowiadamy, bo widzą Państwo, nie możemy go w tym momencie dotknąć. Gdybym powiedział I like that car, nie rozmawiając wcześniej z moim rozmówcą o żadnym samochodzie, ten prawdopodobnie rozejrzałby się dookoła, licząc, że w zasięgu mojego wzroku jest jakiś samochód. Możemy też powiedzieć o jakiejś relacji czy wspomnieniu jako I like that, czyli lubię to. Zostanie to także przetłumaczone jako podoba mi się to. Na przykład I'm very strong, jestem bardzo silny. I like that. Lubię to, podoba mi się to. Albo gdy opowiadamy o jakiejś sytuacji nie dziejącej się tu i teraz. That situation makes me angry. Czyli ta sytuacja mnie denerwuje, wkurza, mówiąc kolokwialnie. A teraz jeszcze raz niech zwrócą Państwo uwagę na wymowę tych dwóch rzeczy. This, this i that, that. Co się dzieje z moim językiem na początku? Mówię that albo this, jak gdybym seplenił w języku polskim, jak gdyby mój język był przygryzany właśnie przez zęby. I to bardzo istotne, ponieważ na to słówko, czyli this, często początkujący mówią this, this is my car. I pomijając tutaj, drodzy Państwo, kwestię akcentu, bo kompletnie nie o to chodzi, mówiąc this, tak naprawdę mówimy To, czyli these, these, liczba mnoga od this, liczba pojedyncza, this, można powiedzieć po prostu this, liczba mnoga, these, można powiedzieć this. Będzie akceptowalne. These are my cars, powiemy wtedy, gdy będziemy mieli dwa lub więcej samochodów w zasięgu naszej ręki. Czy these are my books, to są moje książki, które możemy pokazać naszemu rozmówcy. Zaś teraz, drodzy Państwo, już z górki, ponieważ those jest liczbą mnogą od that, czyli tamten, tamta, tamto. Those będzie oznaczało tamte, tamci, rzeczy oddalone od nas, nie w zasięgu naszej ręki. I like those books. Lubię tamte książki, lubię książki jakiegoś autora, można w taki sposób przedstawić. Mam nadzieję, że od dziś ta krótka, lecz treściwa lekcja przedstawi Państwu różnicę pomiędzy this, that, these and those. Dziękuję za dziś, a jeśli ten materiał do Państwa przemawia, bardzo proszę uniżenie o udostępnienie tegoż oto materiału, a także o pozostawienie po sobie symbolu podobania się i miły mi będzie komentarz. Pozdrawiam jeszcze raz, profesor James Dżemek.